Ach, ach, muszę na chwilę usiąść. To był naprawdę bardzo ciężki tydzień. Powrót z urlopu, spis powszechny, oczywiście na ostatnią chwilę oraz bardzo dużo pracy. No ale nareszcie można usiąść do nowej gierki. No to czas zacząć za... A, a, ale co się dzieje? Nie! Dobra, dobra, wystarczy tych głupot, ale co z tymi grami jest nie tak? Po co wydawać grę, która na premierę i tak nie działa? I dlaczego twórcy wydają się nie uczyć
Na własnych i cudzych błędach.
Okej, okej, ale dość tej udawanej złości, bo sprawa nie jest wcale tak łatwa. Oto rozpoczyna się właśnie kluczowy okres dla branży gier, czyli jesienne uderzenie premier. W zeszłym tygodniu wystartowało wskrzeszone Diablo dwa, a w dniu pisania tego materiału premierę miało także długo wyczekiwane M M O od Amazonu. I cóż, nie zgadniecie. Obie te gry miały klasyczne problemy na start. Tak, problemem jest popularność gry. Najgorszy problem na świecie. The New World natychmiast stała się najmocniejszą do tej pory premierą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na Steamie. Okej, nie do końca w grze, tylko w kliencie gry, bo kilkaset tysięcy osób nie mogło dobić się na serwery. Diablo też miał swoje kłopoty, między innymi problemy z synchronizacją zapisów gry, związane oczywiście z przeciążeniem serwerów. Ten drugi problem jest oczywiście innej natury, bo dotyka też graczy, którzy nawet nie chcą grać w sieci. No właśnie, jeszcze kilkanaście lat temu ten problem przeciążonych serwerów dotykał co najwyżej graczy M M O czy najpopularniejszych strzelanek, które oferowały dedykowane serwery. Dzisiaj ten problem jest znacznie szerszy, bo dotyka też graczy, którzy chcą grać w gry stricte singleplayerowe, takie, które powinny być dostępne także offline. No ale cóż, takie czasy. I nawet takie platformy jak G O G, która chwaliła się zawsze brakiem denerwujących zabezpieczeń, dzisiaj w ofercie ma na przykład Hitmana, który wymaga aktywacji online'owego D R M-a, bez którego to część funkcji gry jest zablokowana. Tym samym problem z serwerami na start gry staje się elementem szerszej mozaiki. Mozaiki, która składa się na takie oto oblicze. Tak, to oblicze sfrustrowanego gracza, który jednocześnie jest zapędzany przez marketing do jak najszybszego zakupu gry, a z drugiej strony na premierę nie może zagrać tak szybko w nową grę. Lata mijają, internet jest coraz szybszy, serwery coraz bardziej wydajne, a chyba nie jesteśmy w lepszym miejscu niż w takim dwa tysiące dwunastym roku. Nadal w pierwsze dni po premierze ryzykujemy czekanie w kolejkach do serwerów, wyrzucanie z przeciążonych serwerów, problemy z synchronizacją danych, na przykład save'ów czy gniew online'owych zabezpieczeń. I jeśli jesteśmy pewnie w stanie zrozumieć twórców gry Splitgate, których popularność otwartych testów musiała kompletnie zaskoczyć, tak mniej wyrozumiałości mamy wobec firm pokroju Activision, E A czy Amazonu. Chociaż w zeszłym roku oberwało się także małemu deweloperowi odpowiedzialnemu za Fall Guys. No ale jeśli u bram czeka półtora miliona graczy, to jakiś procent z nich będzie groził, wyzywał, a przynajmniej zostawiał niskie oceny na Steamie i Metacritic.
No, a jeśli problemy dotyczą zarówno tych większych, jak i mniejszych twórców, tak musi tu być wspólny mianownik. I tak oto przejdźmy do sedna, czyli trudności w zaplanowaniu infrastruktury serwerów. W skrócie okazuje się, że zaplanowanie infrastruktury sieciowej do gry jest niezwykle skomplikowanym zadaniem, na którym wykładają się zarówno najmniejsi, jak i najwięksi. Biorąc pod uwagę nadęte budżety gier oraz tym bardziej nadęte budżety marketingowe gier, wydawałoby się, że wykupienie odpowiedniej ilości serwerów jest na samym szczycie priorytetów. I w sumie tak jest, ale problem pojawia się wtedy, kiedy trzeba zdecydować się, gdzie wykupić serwery, z jakiej usługi skorzystać i o jakiej grze w ogóle mowa. Otóż, aby gra obsłużyła sprawnie gracza w sieci, potrzebne jest korzystanie z usług zewnętrznych, takich jak Microsoft Azure czy Amazon Web Services, które pozwalają na wynajęcie serwerów i które nie są w pełni kontrolowane przez samego producenta czy wydawcę gry. A najgorsze, co mogłoby spotkać twórców, to wykupienie mocnej usługi tylko po to, by ta wykorzystana została w jakimś nikłym procencie. Wtedy porażka jest podwójna, bo nie dość, że gra nie zarabia na siebie, bo jest niepopularna, tak twórcy jeszcze muszą płacić niemałe pieniądze za utrzymanie drogich serwerów. Drogich, bo oczywiście szybkich. Dzisiaj usługi starają się o wygodną dla twórców skalowalność, czyli uproszczenie procesu odpalania kolejnych serwerów zależnie od potrzeby albo zamykania ich, jeśli nie ma ruchu. Ale jak zawsze, wszelkie wygodne rozwiązania są odpowiednio droższe. Z takich opcji korzysta na przykład Studio Massive, odpowiedzialne za serię Division. Przy rosnącej liczbie graczy infrastruktura skaluje się automatycznie tak, aby przyjąć wszystkich zainteresowanych. Ale i tak twórcy i wydawcy stają przed skomplikowanym procesem wybrania optymalnej drogi, w których regionach spodziewamy się największego ruchu, ile średnio gracz będzie wytrzymywał w trakcie jednej sesji z grą, czy gracze będą korzystać z komunikacji głosowej. Wszystko to oraz wiele innych spraw dotyczących wysyłania i odbierania danych wpływa na to, ile serwerów może, ale nie musi być potrzebnych do obsłużenia kolejnych graczy z różnych regionów świata. No i chodzi tu też o to, aby doświadczenie każdego gracza było jak najlepsze, czyli niezależne od samego serwera, ale już zależne od połączenia internetowego oraz posiadanej konfiguracji sprzętowej. Ta układanka byłaby wystarczająco skomplikowana, a mamy jeszcze jeden ważny czynnik, a więc wszyscy twórcy przyznają, że ich szacunki dotyczące tego, ile gra może wymagać serwerów, są przeważnie wyliczone mocno z dupy. Nawet tak ważne zamknięte testy alfa, beta, a później także otwarte testy pozwalają określić tylko orientacyjnie to, jak i gdzie gracze grają i ile gra naprawdę średnio wymaga transferu między komputerem gracza a serwerem. I jak zwrócili uwagę twórcy Fall Guys w rozmowie z serwisem The Guardian, żadna beta nie jest w stanie w pełni przygotować żadnego twórcy na to, co będzie działo się na premierę gry, bo to wtedy na serwery wbija prawdziwy gracz, który może być trollem, cheaterem albo hakerem.
Co to ma wspólnego z infrastrukturą serwerów? Otóż może pojawić się nawet problem w tym, że cheaterzy będą przepędzać graczy z pewnych serwerów i ci będą starali się znaleźć nowe rozgrywki i w ten sposób liczba zapytań wysyłanych do serwerów może okazać się kłopotliwa, szczególnie jeśli mówimy tutaj o dziesiątkach tysięcy graczy szukających odpowiedniego, niescheatowanego serwera. Twórcy w ten sposób stają przed serią często powiązanych ze sobą problemów, które ostatecznie mogą doprowadzić do tego, że doświadczenie wielu graczy może okazać się słabe albo wręcz zerowe, bo po prostu nie będą mogli gracze wbić się na serwer. Po premierze Outriders twórcy na Reddicie podzielili się informacją, co było nie tak z serwerami gry. Coś, co gracze odbierali jako typowy problem zbyt wielu graczy jednocześnie, a więc problem domyślnej chciwości twórców, że nie wykupili lepszej infrastruktury, naprawdę sprowadzało się do procesu szukania błędu, dlaczego serwery robią coś niepoprawnie, choć na papierze wszystko wydawało się działać dobrze. I nie wnikając zbyt głęboko, okazało się, że serwery były źle skonfigurowane i nie wykorzystywały w optymalny sposób pamięci RAM. Zwiększanie ilości serwerów było w tym wypadku pudrowaniem ropiejącej rany, choć może ta metafora jest zbyt mocna. Nieco polepszało to szanse, że gracze będą grać w miarę bezproblemowo, ale nie rozwiązywało sedna problemu. A tu twórcy byli zależni od wykupionej i nie taniej usługi hostingowej. Największe firmy starają się mieć pełną dwudziestoczterogodzinną kontrolę nad ilością spływających danych od graczy, przepustowością serwerów, ale dotyczy to obsługi takich gier jak Destiny dwa, Call of Duty, League of Legends czy Fortnite i tak dalej, i tak dalej. A jak już jesteśmy przy Fortnite, tak Epic w dwa tysiące osiemnastym roku mógł się pochwalić nawet trzema milionami graczy grających jednocześnie, co miało się sprowadzać do mielenia przez serwery dwóch petabajtów danych co miesiąc. I tak, tak, też musiałem sprawdzić, ile zer ma petabajt. I to jest dziesięć do potęgi piętnastej, czyli biliard bajtów, tysiąc terabajtów. Sukces szedł w parze z coraz większymi zaburzeniami dobowymi. Wedle wewnętrznych danych ruch na serwerach w godzinach szczytu miał być dziesięć razy większy niż przy najniższym poziomie. I w sumie to samo dzieje się z filmami na YouTubie. Od trzeciej do piątej rano jest najmniej widzów, to oczywiste. Tylko w wypadku Fortnite'a mówimy o różnicach poziomu trzystu tysięcy konkurentów albo trzech milionów. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku gra sięgnęła nawet poziomu trzech przecinek czterech miliona graczy grających jednocześnie, co doprowadziło sześć razy serwery do pod ilością chętnych graczy. Po fakcie firma tłumaczyła to przeciążeniem zaledwie w jednym regionie, co pociągnęło za sobą przeciążenia w kolejnych, bo sieć była zaprojektowana tak, aby nawet kosztem lagów obsłużyć graczy, gdyby w jakimś regionie brakowało miejsca. No i poszło z górki. Kolejne regiony nie wytrzymywały naporu piętrzącej się fali graczy, którym nie udało się dobić na serwer gdzieś bliżej swojego miejsca zamieszkania. Ale nawet ustabilizowanie infrastruktury to nie wszystko, bo twórcy mogą być zmuszeni oczywiście do wprowadzenia aktualizacji, a każde mieszanie z danymi na serwerach może prowadzić do błędów i desynchronizacji. Taka historia przydarzyła się półtora roku temu firmie Bungie, która dwukrotnie w przeciągu dwóch tygodni wyłączała serwery gry, w tym raz na dziesięć godzin, aby rozwiązać problem desynchronizacji danych. Po spaczowaniu gry po prostu część graczy traciła surowce. Okazało się, że pewne serwery szybciej, a inne wolniej dostawały patcha i gracze skaczący pomiędzy serwerami trafiali niejako na różne wersje światów. No ale wracając do samej premiery gry, a nie tylko problemów z patchami. Fortnite jest tutaj wyjątkiem, dlatego że była to gra, która stopniowo wirusowo zyskiwała popularność i pik popularności zdobyła długo po premierze. Ale dla dziewięćdziesięciu pięciu procent gier tak premiera będzie oznaczała szczyt popularności w całej historii tytułu. Dlatego też bardzo muszę uważać zawsze, gdy robię materiały o grach, które straciły prawie wszystkich graczy, bo oczywiście odpływ graczy na przykład w grach singleplayerowych jest całkowicie normalny. Ale nawet w grach multi niezwykłym osiągnięciem jest ustabilizowanie i utrzymanie społeczności graczy na poziomie choć zbliżonym do tego z premiery gry. Szczyt popularności dla większości twórców będzie jakimś statystycznym zaburzeniem, momentem wręcz nadzwyczajnej popularności, którego zdecydowana większość gier nigdy nie powtórzy. Taki pik może trwać od premiery po pierwszy weekend po premierze, wiadomo, więcej wolnego czasu. Z czasem część odbiorców się znudzi, a społeczność graczy podzieli się na tych regularnych i dochodzących, grających o różnych porach dnia i różne dni tygodnia. Niektórzy będą grali nieco krócej i w ten sposób liczba grających jednocześnie będzie stopniowo spadać. Ustabilizowanie konkurentów może nastąpić na różnych pułapach i jest on przeważnie znacznie niższy niż na premierę gry. A przyjęcie rekordowej liczby graczy ma też inne konsekwencje. Otóż przeważnie po raz pierwszy i jedyny aż tylu graczy przetestuje grę jednocześnie, oczywiście. I sama liczba powtarzalnych wydarzeń na serwerach może sprawić, że w ten sposób na wierzch wyjdą błędy, które prześliznęły się przez wewnętrzne i otwarte testy, albo takie, które wydawały się być kompletnie nieistotne. Ale jeśli mamy kilkuset tysięcy graczy jednocześnie, tak kilka albo kilkanaście tysięcy może mieć ten sam błąd i wtedy twórcy faktycznie muszą szybko zacząć łatać coś, co początkowo wydawało się być kompletnie niegroźne. Sytuacja jest więc nie do pozazdroszczenia, bo jak wspomnieliśmy wcześniej, każde wgranie nowych danych na serwer może prowadzić do kolejnych niespodziewanych konsekwencji. Tym samym moment największego sukcesu, bo największej popularności idzie w parze z największym stresem u twórców oraz z mnóstwem problemów, na które twórcy gier nigdy nie mogą być w pełni gotowi. Czasami żartujemy, że dziś gry na premierę są tak naprawdę w ostatniej fazie testów beta i w sumie twórcy przyznają temu tokowi myślenia nieco racji, dlatego że faktycznie dopiero na tej dużej grupie graczy są w stanie twórcy przetestować naprawdę w otwartym środowisku to, jak gra będzie działać. Wszystko wskazuje na to, że żadna gra wymagająca potężnej infrastruktury sieciowej nie jest w stanie dzisiaj wystartować bez jakichkolwiek problemów. No chyba że po prostu na serwery nikt nie przyjdzie, ale wtedy twórcy mają inny i to jest znacznie poważniejszy problem. No właśnie, powoli przechodzimy do końca i na ile w ogóle problemy na start mogą zaszkodzić samej grze? Hmm.
W ogóle. Popularne, dobre gry mogą frustrować utrudnionym dostępem, ale przecież to nie tak, że niedostępność produktu na rynku obniży jego popularność. Bo, bo czy P S pięć da się już kupić, czy nie? I tak samo dobra gra, której serwery padają na start, nie zniechęci przecież spragnionych nowości graczy, a po miesiącu mało kto będzie pamiętał o kłopotach. Battlefield cztery, dzisiaj uznawany za domyślną część Battlefielda, na start miał koszmarne problemy, choć u mnie działało całkiem, całkiem, nie narzekam. Gorzej, jeśli taki zastrzyk popularności otrzyma gra średnia albo po prostu słaba. Tutaj efekt może być wręcz odwrotny. Twórcy gry mogą dostać fałszywy sygnał co do siły swojego produktu, nadąć się, dziękować za wsparcie, liczyć zarobione pieniądze. Ale takie gry jak SimCity czy World War trzy pokazały, że przeciążenie serwerów na start nie zawsze oznacza sukces na dłuższą metę. Okej, czy mamy jakieś skomplikowane wnioski wykraczające poza to, że tworzenie gier w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jest bardzo trudne? Nie mam dla Was żadnej lepszej rady niż to, żebyście nie grali w gry na premierę. Unikajcie frustracji, odpalcie grę nawet po tygodniu. Tydzień robi sporą różnicę.